Cześć kochani, tym razem dzierżę w dłoni książkę, którą podpisano Katarzyna Miller i Dariusz Janiszewski, bośmy się skupili oboje na stereotypach, na takich porzekadełkach, wiecie, którymi nasz język jest, nie powiem, broń Boże, zaśmiecony, tylko upstrzony, czasem ukwiecony, a czasem no troszkę mm, nawet mocno ruszony. Mnóstwo się powtarza rzeczy, może teraz one są już mniej modne, może są nowe, na pewno niektórych nie znam w ogóle, szczególnie tych, które bardzo młodzi ludzie ukują, bo ja już bardzo młoda nie jestem. Powiedział jeden pan doktor, no nie jest już pani inwazyjnie młoda, bardzo mi się to podobało. E, to można powiedzieć, że to też jest jakiś stereotyp, który, o właśnie, przeczytam wam, jakie tu jest, tak na, na, na próbę parę. E, na przykład miłość jest najważniejsza. No niektórzy uważają, że absolutnie. A ja z tym dyskutuję. Jeżeli jesteście ciekawi, to przeczytajcie. E, nadzieja matką głupich. E, no albo nie kracz, nie kracz, bo wykraczesz. E, obyś żył w ciekawych czasach. E, przyjaźń między kobietą a mężczyzną jest niemożliwa. Ja uważam, że jest możliwa. Ciekawość to pierwszy stopień do piekła. Dziecko może uratować nasz związek. Zobaczcie, one się do, przesuwają przez wszystkie obszary życia przeróżne. E, e, o biednemu zawsze wiatr w oczy. Jezu, ile ludzi to uwielbia mówić. Mi się też czasem zdarzało, prawda? Albo biednemu to zawsze do szkoły pod górkę, nie? Takie, wiecie, takie usprawiedliwionko fajne, no takie, co to nas z różnych rzeczy zwalnia. Ale może czasami jest i słuszne. No, gdyby kózka nie skakała, o, znamy, to by nóżki nie złamała. E, nie ma tutaj, nie ma tutaj jednego powiedzonka, które jest zabawne, no bo wszystkich, wielu tu nie ma. Możecie sobie dopisywać, możecie sobie o nich pomyśleć, możecie sobie o nich pogadać e, i zobaczyć, czy wam potrzebne. Możecie sobie też uświadomić i złapać się od czasu do czasu, że taki gotowiec nam podchodzi po prostu sam na usta właśnie. I tak coś czasami, prawda, tak podsumowuje, albo w niektórych rozmowach, które się odbywa dla small talku, to tak się, prawda, coś tam powie, a no bo mężczyźni to tacy już są, prawda, i wszyscy są zadowoleni. Nie powiedzieliśmy niczego, co wystaje, nie, nie, nikomu, nikogo żeśmy nie obrazili, nie zadrażnili, wszyscy się rozumiemy, ale też się nic właściwie ciekawego nie stało. Nic nowego, nic odkrywczego i nic świeżego. Ale dyskusja na temat tych powiedzonek może być świeża, żeby pokazać sobie, co my z tym kojarzymy, co nam się tu <clears throat> podoba albo nie podoba.
I co jest też bardzo w sumie interesujące, jak one się zmieniły, na ile już nie są aktualne, na ile jeszcze są używane, na ile zweryfikowały obyczaje, na ile już nie wypada niektórych rzeczy mówić. No już teraz zmieniliśmy bardzo język w wielu, w wielu obszarach. A mnie się właśnie przypomniał taki e, słodki tekścik: w starym piecu diabeł pali. No i teraz najpierw macie sekundę na to, że z czym wam się to kojarzy. No bo jak się spytałam znajomych osób, to im się wszystkim, mnie też kojarzyło z jednym, że stara baba ośmiela się puszczać. I już nie powinna, już nie w tym wieku, już nie wygląda, już widać, że jest w, w ogóle w podeszłym tak zwanym, a jeszcze jej się cholerze chce. No i jak to, prawda? Nie w porządku w ogóle. Po pierwsze, według niektórych przepisów z dawnych lat nie wolno. Pytanie, czy teraz też nie wolno? Ciągle jest tak, że stary diabeł, czyli chłop, prawda, jak ma e, młodą dziewczynę, to jakoś czasami oczywiście tam niektórzy powiedzą, no ale to już przesada, ale tak w ogóle w porządku. Odwrotnie jeszcze jakby tak już są nowości, już nam się pewne pary wydają naturalne, już mamy takie przyzwyczajenie do tego, że te parę lat to tam, prawda, różnice nawet jest normalne, a nawet się zaczyna mówić i to w, nawet w takich, wiecie, sferach, no może przesada, że lekarskich, ale być może psychologicznych, choć przepraszam kolegów, jakby uważali, że nie mówią tak, że te dziesięć lat młodszy chłop to się przydaje babie, prawda, pod wieloma względami, bo jest taka właśnie taki rozjazd, że e, młodsi panowie bardziej się nadają do e, działania seksualnego, a dojrzalsze kobiety bardziej, bo one już wiedzą, czego chcą i, i naprawdę potrafią się sobą fajnie posługiwać i to docenią. No a ci <laughs> starsi panowie, jak mają tą młodszą dziewczynę, to oni tam oczywiście mogą ją zająć jakąś swoją uwagą pełną doświadczenia i być dla niej przyjemnie, ale ona tyle nie potrzebuje, tyle nie chce, tyle nie wie, a jeszcze bardzo nawet łatwo ją jest czymś, no właśnie zaciekawić, czy w ogóle jej coś pokazać. Więc ten zestaw jest już jakby uznany, no uznajmy też ten zestaw. W starym piecu, stary piec też jest potrzebny. Teraz już przechodzę do, popatrzcie, takiego obrazu takiego realnego, realnego pieca. Piec ma starczyć na bardzo długo. Nasza energia życiowa, nasza radość ciała, zdrowie ciała, seks, seks taki mm, dający satysfakcję i energię i po, poczucie, że się jest jakby w środku życia ma też buzować, prawda? Znaczy ma być ten ogień i jak on jest, to jest, to jest dużo więcej zdrowia. Na przykład e, e, czytałam u e, cudownej pani profesor od ginekologii, że im więcej orgazmów, tym mniej raka. No bardzo mi się to podoba. E, bardzo wierzę w to, że e, w ogóle seksualność, która jest przeżywana z takim rozluźnieniem jednocześnie, znaczy z takim podejściem, że to jest nie zadanie, nie wysiłek, czy nie obowiązek, bo tak też przecież ludzie czasem go traktują i to obu płci, tylko coś wolnego, coś, coś, co wybieramy, co nie ma przepisów, co nie jest, wiecie, raz na tydzień albo raz na miesiąc, albo... E... <laughs> Teraz mi się przypomniał taki dowcip, coś mam dzisiaj do tego ochotę, że zrobiono wielkie badanie na, na ogromnym stadionie, bo ludzie siedzieli, panowie siedzieli i mieli takie przed sobą, wiecie, do naciskania guziczki. No i były pytania, o, z, może znacie to, ale niektórzy pewnie nie. Z megafonu, kto uprawia seks parę razy dziennie? No to tam ze dwóch, trzech piknęło. Co, kto codziennie? No to tam już kilkunastu. A co drugi dzień? No to było więcej. A co trzy? No i tak się potem przenosiło na raz na tydzień dużo, raz na miesiąc bardzo sporo, raz co dwa miesiące. I potem było pytanie, a kto raz na rok? I raptem w jednym miejscu zerwał się jeden pan i zaczął tak marynarą kręcić i krzyczy, ludzie, to jutro! No uważam, że to miły dowcip. E, ludzki, prawda? Taki, wszyscy jesteśmy różni, tak. Chcę wam powiedzieć, bo dawno wam nie mówiłam, uwielbiam to zdanie, e, którego, które, z którego żeśmy się szalenie zawsze cieszyli w moim gronie kolegów, koleżanek, psychologów, takie, które obrazuje naszą wiedzę o życiu. Różni ludzie różnie się zachowują w różnych sytuacjach. Chciałabym, żeby Państwo to pamiętali i żebyście to potraktowali poważnie. Oprócz tego, że można się oczywiście obśmiać psychologów, zawsze warto się obśmiać psychologów i terapeutów. Ze wszystkiego, prawdę mówiąc, powiem wam, warto się obśmiać, przy czym nie nieprzyjemnie, tylko serdecznie. E, bo to przecież też nie jest, wiecie, żaden katalog, że tak powiem, czy dekalog, nie dekalog, e, święty, tylko no, pewna spora wiedza, ale, ale właśnie taka to zależy.
E, no i teraz jak się zdarzy taki diabeł, który się weźmie za rozpalanie takiej damy jakiejś e, troszkę nie, nie najmłodszej, no to właściwie niech ona się ucieszy, niech rodzina się ucieszy, przyjaciele niech się ucieszą. No i ci, którzy będą z nią w tym piecu palić razem, czego Państwu serdecznie i smacznie życzę.